Witajcie, dzisiaj opowiem Wam o żubrze Borysie z Białowieży, który został odstrzelony na podstawie zezwolenia wydanego przez GDOŚ, Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska lub Ministerstwa Klimatu i Ochrony Środowiska. Borys był wyjątkowo towarzyski i zdarzało mu się spędzać czas wśród ludzi. Ten status quo utrzymywał się od jesieni 2022 roku. W tym czasie odławiano żubra i przenoszono go m.in. na skraj puszczy. Ten jednak za każdym razem miał czelność wrócić na swoje włości. Mądrzy ludzie doszli do wniosku, że wszelkie alternatywne rozwiązania zawiodły, a więc należy sięgnąć po broń. GDOŚ wydało na Borysa wyrok śmierci, przyjechał kat z BPN i wykonał egzekucję. Borys był zdrowym, 11-letnim żubrem, który stanowił symbol tego miejsca. Argumentacja o jego rzekomej agresji względem ludzi mnie nie przekonuje i w mojej opinii nic nie usprawiedliwia skazania Borysa na śmierć. Decyzja absolutnie skandaliczna i niegodna europejskiej cywilizacji. Mam podejrzenia, że alternatywy istniały, lecz wymagały większego zaangażowania finansowego. Ciekawe jest to, że te agresywne zachowania nie zostały ani razu udokumentowane. Dlaczego? Mamy wyłącznie relacje niektórych mieszkańców oraz turystów. Myślę, że Borys mógł przejawiać agresywne zachowania, szczególnie podczas odławiania i przepłaszania, kiedy to się po prostu bał, bronił się. Naturalna reakcja, która występuje także u ludzi. Chciałbym dożyć czasów, kiedy w Polsce odejdziemy od rozwiązywania podobnych problemów kulą. Linki do źródeł znajdziecie w opisie. Tymczasem to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej sprawie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Cześć.